Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na początku oczywiście podziękuję wszystkim subskrybentom, którzy w tym roku mnie wspierali, którzy dołączyli do osób oglądających moje filmiki. W dzisiejszym filmiku zajrzymy do Zary i zobaczymy, jakie propozycje przygotowała Zara tuż przed świętami. Kolor czekoladowy, kolor śliwkowo-czekoladowy to super modne kolory w tym sezonie, ale również i będą to bardzo modne kolory w przyszłym roku. Zara przed końcem roku przygotowała ogromną, piękną kolekcję ubrań, które można ze sobą montować, które są w tych właśnie wcześniej wymienionych odcieniach plus brązy i plus borda. Zdaję sobie sprawę, że są to trudne kolory. Wiem, że wiele osób nie lubi tych kolorów. Tak dużo tych ubrań jest w tych niezwykle ciekawych kolorach i odcieniach, że zafascynowałam się nimi tak ogromnie, będąc w Zarze, że dzisiejszy filmik poświęciłam tylko i wyłącznie przepięknym odcieniom i ubraniom właśnie w tych kolorach trudnych, ale kolorach modnych z lat 90. Na sobie mam golf. Ciężko powiedzieć, czy jest to burgund, czy jest to kolor bordowy, a na to jasny róż, w dodatku jeszcze z połyskiem. A dlaczego o tym wspominam? Ponieważ w ostatnim moim filmiku, czyli z krótką rozmową i krótką wizytą w sklepie
Ale dzień doberek. <laughs>
vintage'owym Magdy Moćko, która jest stylistką, która przygotowuje z klientkami tak zwaną analizę kolorystyczną i właśnie tam dowiedziałam się, że ja, jako ja, osoba z jasną karnacją i z jasnymi włosami, lepiej wyglądam w jasnych kolorach, w chłodnych odcieniach. A przez całe życie wydawało mi się, że lepiej się czuję i lepiej wyglądam w tych ciepłych, nasyconych, pięknych kolorach. No właśnie, jak to się mówi, człowiek uczy się przez całe życie. Ale nie przedłużając, przepiękna kolekcja z Zary, śliwka, czekolada w śliwce, brąz, biała czekolada i ciemna czekolada i wiele, wiele innych kombinacji. Tych ubrań w kolorach brązowych i śliwkowych jest naprawdę ogromna ilość. Począwszy od butów, torebek, swetrów, bluzeczek, cieńszych, grubszych, spodni jeansowych, spodni materiałowych, kozaków, klapek. Wszystko można znaleźć w tych kolorach. A dlaczego o tym wspominam? Bo później łatwiej będzie nam ewentualnie je ze sobą połączyć. I dzisiaj również łączę.
Zaczynam od ciemnych czekoladowych spodni z gumeczką w tyle. Jest też wersja bez gumeczki w troszeczkę innym odcieniu i jest wersja z węższą nogawką, jeansowa wersja i wersja z szeroką nogawką, bardziej wersja wieczorowa. Mówię tutaj o kolorze, tym, który wybrałam, czyli taka ciemna czekolada. Spodnie mają gumeczkę, więc są bardziej plastyczne, w tym sensie, że jak się najemy w czasie świąt, to bez problemu gumeczka się naciągnie. To takie małe a propos. Do tych spodni dołożyłam sweter, który nie jest w czekoladowym odcieniu. On jest bardziej przedziwny kolor, <clears throat> jakiś taki głęboki, ciemny, prawie że czarny fiolet, ale jakby połączony z jakimś odcieniem brązu. Naprawdę niesamowite odcienie kolorystyczne, które pobudziły moją wyobraźnię do tego, aby te wszystkie elementy jakoś ze sobą połączyć. Niestety od razu wiem, od razu mówię, że niestety <laughs> kamerka nie odda dokładnie stricte tych kolorów, zwłaszcza że w sklepach nie ma światła dziennego, tylko światło z żarówek. No ale dobrze, mamy spodnie, mamy sweterek, który jest bardziej w odcieniu śliwkowym. Dla mnie, osoby, która nie boi się kolorów, fantastyczne zestawienie. Jednak zdaję sobie sprawę, że lepszy byłby sweterek z większą domieszką kolorystyczną brązu, ale ja i tak uważam, że jest to bardzo ciekawe połączenie. Do tych spodni założyłam własne buty mokasyny, które się wielokrotnie już pojawiły w moich filmikach. To jest również kolor czekoladowy, śliwkowy, coś w tym stylu. Pięknie wygląda. Oczywiście, tak jak powiedziałam, w Zarze są tego typu buty, jednak akurat moje mokasyny idealnie pasują i do tego koloru, i do fasonu spodni. Sweterek cudownie to wygląda. Na ten sweterek, który jest raczej krótszym sweterkiem, chodzi o fason, on nawet w rozmiarze L, w którym ja mierzę, jest sweterkiem krótkim, więc on po prostu będzie zawsze krótki, obojętnie jaki rozmiar weźmiemy. Nawet jeżeli to będą 2XL, to i tak on będzie krótki. Ja nie wzięłam eski, chociaż noszę eskę, dlatego że nie chciałam, żeby był aż tak bardzo obcisły. Na to nałożyłam faktycznie taki typowy z lat 90., jeżeli chodzi o kolor i o fason, marynarkę, żakiet damski.
Osobiście ja bym go nigdy nie wybrała, jeżeli chodzi o fason, dlatego że ten fason w tym kolorze wygląda no troszeczkę vintage'owo. Ale dobrze. Jest w kolorze czekoladowym i znów stworzyła się pełna stylizacja, którą przełamuje troszeczkę ten sweterek z lekką domieszką jakby fioletu. Dla mnie fantastyczny zestaw. Naprawdę dla mnie fantastyczny, dla osoby, która kocha bawić się kolorami. Do tego swetra lepsza byłaby spódnica w stylu satynowej, ale to chyba nie była satyna, dlatego że ona jest delikatnie właśnie w tych odcieniach takich fioletowych i ta spódnica plus ten sweterek tworzą idealny zestaw, jeżeli chodzi o kolorystykę i o zestaw odcieni. To ten sweter i ta spódnica tworzą całość. Do tej spódnicy na przełamanie, no i przy okazji, przypominam, bawimy się kolorami brązowymi, dołożyłam żakiet troszeczkę krótszy, troszeczkę taliowany w kolorze czekoladowym. Znów stworzyła się bardzo ciekawa, bardzo taka głęboka i ciemniejsza stylizacja. Super, modna. A przy okazji stylizacyjnie uzasadniona, czyli spódnica lejąca, troszeczkę krótszy sweterek, a na to żakiecik, więc tutaj naprawdę jest bardzo fajna zachowana zasada. Tutaj są bardzo pięknie zachowane zasady stylizacyjne. Świetnie ta spódnica będzie wyglądała do butów na obcasiku mniejszym, większym, zwłaszcza w kolorze podobnym lub czekoladowym. Mierzę z moimi mokasynami, ponieważ mają bardzo dobry kolor, pasujący do całej stylizacji. Do tych brązowych spodni w Zarze można dobrać idealnie dopasowany kolorem i odcieniem kardigan z takich grubych oczek, dziergany tak szerzej, z pięknymi złotymi guzikami. Te spodnie i ten żakiet tworzą cudowny zestaw, ale również i ten kardigan i ta spódnica, pomimo że jest w lekkim odcieniu fioletu, skrót myślowy, to też tworzy się cudowny, modowy i stylizacyjny zestaw, bo ten kardigan jest troszeczkę szerszy, spódnica jest troszeczkę węższa. Fantastyczne zestawienia modowe w tych modowych odcieniach i kolorach. Do tego kardigana również założyłam żakiet brązowy i stworzyła się taka ciemna, czekoladowa stylizacja dla osób, które zakochały się tak jak ja w tej kolekcji czekoladowej z Zary. Zmieniając dział, Zauroczyła mnie pięknie uszyta, długa spódnica, no niestety z imitacji skóry, ale w bardzo ciekawym i bardzo modnym kolorze, czyli oliwkowym. Naprawdę cudownie dopasowana. Długi rękaw, nadająca się na jesień i zimę idealnie. Do niej dołożyłam czarne kozaki na niedużym obcasiku do szpica. Tego typu kozaki są bardzo modne. Oczywiście do tej sukienki bez problemu można założyć czekoladowy kardigan, można założyć czekoladowy żakiet. Ta oliwka również będzie pięknie współgrała z kolorami brązowymi i burgundowymi. Przymierzyłam również sukienkę w kolorze granatowym, dzianinowym, tyle że jest to taka jakby dzianinowa wersja sukienki tenisowej z lat międzywojennych. Piękny pas, podkreślona talia, cudowne obniżone biodra z zakładkami, czyli no takie typowe, typowe lata przedwojenne. Niestety przy moim wzroście pas mam troszeczkę za nisko i to mi przeszkadza w tej sukience, ale jako sukienka i jako kolor granatowy, który również jest super modnym kolorem w tym sezonie, przepiękna. Cudowna, przepiękna sukienka, do której można wybrać i kozaki, i buty na kaczuszce lub taka wersja bardziej młodzieżowa, Mary Jane, albo z paseczkiem, albo zwykłe baleriny. Cudowny zestaw. Do tej sukieneczki w kolorze granatowym dołożyłam kardigan, który również jest ciemnogranatowym kolorze, ale z lamówką w kolorze czekoladowym, w kolorze burgundowym, bo te odcienie czasami ciężko opisać, który to jest kolor. Ale fantastycznie współgra z tą sukienką i wtedy tworzy się taki troszeczkę zestaw jesienno-zimowy, a mamy cały czas super modny i fason, i super modny kolor, czyli granatowy połączony w tym przypadku powiedzmy, że z bordo czy z burgundem. Kiedy wisiał na wieszaku ten kardigan, to powiem szczerze, że przeszłam koło niego, ale później sobie uświadomiłam, że z tą sukienką granatową będzie pięknie wyglądać, plus pięknie będzie wyglądał do wcześniejszych spodni w kolorze brązowym, ponieważ ta lamówka cudownie się sprawdzi w korelacji ze spodniami. Wszystko, co będziemy mieć na dole, czyli przypuśćmy spodnie w kolorze brązowym czy burgundowym, czy to będzie spódnica, czy nawet bermudy szerokie, to ta lamówka będzie współgrała z naszym, powiem ogólnie, dołem. Cudowne spodnie w kolorze właśnie W tej takiej odcieniu troszeczkę bardziej burgundowo-fioletowym znalazłam w sklepie vintage'owym Magdy Moćko, Wielopole 26 i tutaj pokazuję w przebitce. Osoby, które oglądały mój poprzedni filmik, to już dobrze wiedzą, jak fantastycznie te spodnie można wystylizować. W tej kolekcji młodzieżowej wybrałam burgundowe spodnie o szerszych nogawkach, ale bez zakładek, które no, może się zdarzyć, że czasami niektóre osoby mogą poszerzyć, tak jak ja przy niskim wzroście te zakładki no niestety optycznie mnie nie poszerzają. Więc te są z szerszymi nogawkami, ale bardziej dopasowane do bioder. Dołożyłam fantastyczną bordową torebkę, która jest w tych takich naprawdę głównym nurcie. Jeżeli chodzi o fasony torebek, to ona jest w głównym nurcie modowych torebek w tym sezonie. Bordowo, burgundowo, czekoladowe spodnie, moje mokasyny, ale również i przymierzyłam z botkami na obcasie w zbliżonym kolorze, czyli brązy czekolady. Również to tworzy fantastyczny zestaw kolorystyczny i modowy. A na to przymierzyłam zwykły sweterek szyty w formie bluzy z kapturem zapinanej na zamek. Jako że to była kolekcja młodzieżowa, więc stworzył się taki look młodzieżowy, ale jednak cały czas opieramy się o te kolory super modne, czyli brązy i burgundy. Cudowny zestaw, troszeczkę odmładzający, świetny do szkoły, do pracy na co dzień, fantastycznie i przede wszystkim wygodny, cudowny i wygodny zestaw. Do tych spodni przymierzyłam również ten kardigan granatowo-burgundowy i to pięknie wygląda. Naprawdę nie spodziewałam się, że aż tak pięknie będzie wyglądał kardigan granatowy z lamówką, która cudownie współgra ze spodniami. Przepraszam, że się powtarzam, ale naprawdę jak ja nie jestem przekonana do tych kolorów czekoladowo-burgundowych, to mierząc te poszczególne elementy, które fantastycznie ze sobą współgrały, czy nawet przestawiając niektóre elementy, to i tak to świetnie wyglądało. No jestem po prostu oczarowana. Mam nadzieję, że chociaż trochę zachęciłam Panie do przymierzenia chociaż tych ciemnych kolorów burgundowych, czekoladowych, bo tak jak we wcześniejszych filmikach mówiłam, że byłam już tak zdegustowana tą klasyką, taka nuda, te kolory. Ta kolekcja z Zary, tego tygodniowa, tak naprawdę przeszłam koło niej, ale w pewnym momencie, kiedy aż tak dużo tych burgundów i czekolad zobaczyłam, to uświadomiłam sobie, że można stworzyć cudowne, genialne stylizacje, które nie muszą być tylko brązowo-brązowe czy brązowo-czarne, ale mogą być również w odcieniach śliwki, burgundu, brązu, jasnej czekolady, ciemnej czekolady, a nawet i może jakiegoś pudrowego różu, który będzie bardzo popularny w przyszłym sezonie. Tak też więc te jasne odcienie różowości pięknie będą właśnie współgrały z tego typu kolorami. Mam nadzieję, że zachęciłam Panie chociażby przynajmniej przymierzyć te elementy i pobawić się kolorem i formą. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do komentarzy, zapraszam do subskrypcji, no i oczywiście zapraszam do kolejnych filmików.